Dzień dobry Państwu, witam Was w kolejnych Szpanach i Dzbanach, a w tym odcinku między innymi o Kapitanie Bombie czy o Darcie Vaderze. Jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi, to zapraszam Was serdecznie na materiał. Ale powinniśmy zacząć chyba od jednej z ważniejszych wiadomości tego tygodnia, czyli od premiery nowych procesorów Intela generacji trzynastej. No cóż, jeśli wierzyć testom firmy, no to możemy spodziewać się całkiem niezłej wydajności. Jesień to okres debiutu nowych procesorów Intela i nie inaczej jest tym razem. Nowa generacja przynosi kilka nowości. Po pierwsze, dodatkowe rdzenie. Najwyższy model i dziewięć trzynaście dziewięćset K stał się jednostką dwudziestoczterordzeniową i trzydziestodwuwątkową. Kolejne usprawnienie to zwiększenie pamięci cache L dwa i cache L trzy. W przypadku tej pierwszej ilość została podwojona. Intel twierdzi, że takie działanie ma pozytywny wpływ na wydajność w wielu popularnych aplikacjach oraz niektórych grach. Wszystkie te zmiany mają sprawiać, że wydajność jednowątkowa względem starszej serii miała wzrosnąć nawet o piętnaście procent, a wielowątkowa aż do czterdziestu jeden procent. Producent twierdzi również, że Core trzynastej generacji są najwydajniejszymi procesorami do gier na rynku, przy czym w udostępnionych materiałach dostępne są jedynie porównania do Core dwunastej generacji i Ryzenów pięć tysięcy, a pamiętajmy, że niedawno A M D zapowiedziało też serię Ryzen siedem tysięcy. Nie wiem jak Wy, ale ja osobiście zatęskniłem za targami E trzy, no bo wiecie, co roku niby są te konferencje, ale one są od siebie oddalone, potem człowiek zapomina, co w ogóle zostało zapowiedziane, więc no cóż, mam nadzieję, że to, ta formuła jednak wróci, te zapowiedzi będą w jednym czasie, ale nie odbiegajmy za bardzo w przyszłość, najważniejsze, że te targi w ogóle powracają. Forma tych targów zostanie jednak nieco zmieniona. Połowa przestrzeni wystawowej zostanie zarezerwowana wyłącznie dla spotkań biznesowych, a w ich organizacji ma pomóc specjalna aplikacja E trzy. Pozostała część pozostanie otwarta dla zwiedzających. Możliwe więc będzie zakupienie biletów i pojawienie się osób także niezwiązanych z branżą gier. Krótko mówiąc, będzie bardzo tłoczno. A kiedy? Data planowana jest na trzynastego szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No a teraz mam coś dla fanów Kapitana Bomby i kultowego Orzeła jeden. Nie, nie pomyliłem się, to, to, to tak się mówi, tak, kto ma wiedzieć, ten wie. E, chodzi bowiem o to, że ta kultowa nazwa trafi na broń, która trafi do Ukrainy. Na różnych platformach internetowych od początku wojny w Ukrainie zbierane są pieniądze na pomoc humanitarną i broń dla walczących Ukraińców. Jedna ze zbiórek na siepomaga kropka p l zakończyła się zakupem dronów Warmate. Internauci mieli możliwość wybierania nazw, które znajdą się na ich głowicach. Jak się okazuje, jedną z nazw będzie Orzeł jeden, czyli kultowa nazwa statku Kapitana Bomby z serialu animowanego o tym samym tytule. Wśród pozostałych nazw pojawia się między innymi Wiedźmin, Orko Killer czy tysiąc sześćset dziesięć.
Sporo dzieje się też w kosmosie, bowiem nad Księżycem Jowisza, czyli nad Europą, przeleciała sonda Juno od NASA, no i takiej misji nie było od dwudziestu lat. Juno to statek, który bada Jowisza od kilku lat. NASA niedawno zdecydowała się na wykonanie przelotu nad Europą, czyli jednym z księżyców galilejskich gazowego olbrzyma, i była to pierwsza taka misja od ponad dwudziestu lat. Statek zbliżył się do satelity dwudziestego dziewiątego września i teraz mamy okazję zobaczyć efekt misji na pierwszym zdjęciu. W trakcie przelotu nad Europą sonda Juno zbliżyła się do Księżyca na zaledwie trzysta pięćdziesiąt dwa kilometry. Ostatnia taka misja miała miejsce trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, gdy nad obiektem przeleciał statek Galileo. NASA udostępniła już pierwsze zdjęcie wykonane przez Juno i wkrótce powinniśmy zobaczyć kolejne. A teraz pora na dzbany. No i pierwszym takim dzbanem jest, no cóż, smartfon, który został wyprodukowany i wydany przez T-Mobile. Dlaczego, dlaczego dzban? No bo firma twierdzi, że jest to pięć G na każdą kieszeń, ale jeśli spojrzymy na cenę tego smartfona, no to okazuje się, że no nie do końca. T-Mobile postanowiło, że chce rozpromować technologię pięć G w Polsce, sprzedając telefony obsługujące tę sieć w cenie, na którą może sobie pozwolić każdy. No i wszystko pięknie, tyle że telefon w wersji podstawowej kosztuje tysiąc sto złotych i oferuje procesor Dimensity siedemset, podstawowy aparat, matrycę I P S i ładowanie piętnastowatowe. Tymczasem za dziewięćset złotych możecie mieć chociażby Redmi Note dziesięć, który ma ten sam procesor, obsługuje pięć G, do tego ma wyświetlacz dziewięćdziesięciohercowy, większą baterię i chociażby ładowanie osiemnastowatowe. A za sto złotych więcej, czyli wciąż taniej niż telefon T-Mobile, możecie mieć Redmi osiem pięć G, na papierze podobny, ale z sześcioma gigsami ramu. Dlatego pytanie, po co ten telefon tak naprawdę powstał? Na ten moment nie wiemy, ale dość powiedzieć, że za tysiąc czterysta złotych mamy jego wersję Pro, która dostaje obiektyw szerokokątny z matrycą pięciu megapikseli, tak, pięciu megapikseli i nieco większą baterią. Nie wiem, co o tym myśleć, ale jeśli będę Wam go wciskać w abonamencie, no to bym jednak chyba wcześniej zorientował się na rynku. No a na koniec jednak taki, powiedzmy, dzban dla Disneya, no bo okazuje się, że niestety Darth Vader, e, głos Dartha Vadera, ale też aktor, tak, przechodzi na emeryturę, no i, e, no i ten głos zostanie zastąpiony przez sztuczną inteligencję. James Earl Jones ma dziewięćdziesiąt jeden lat i wcielał się w rolę okrutnego Sitha jeszcze za czasów pierwszych Gwiezdnych Wojen. Niedawno postanowił jednak odejść na zasłużoną emeryturę, a właściciel marki, czyli firma Disney, nie chciał, żeby ich ikoniczny bohater zaczął nagle mówić innym głosem. Żeby rozwiązać ten problem, postanowiono skorzystać z pomocy sztucznej inteligencji. Za zgodą Jonesa Zebrano próbki jego głosu i przekazano pracownikom startupu Respeecher, którzy z pomocą algorytmów sztucznej inteligencji są w stanie sklonować ludzki głos. Wystarczy potem wpisać na komputerze potrzebne do filmu frazy, a zostaną one przeczytane głosem wybranego wcześniej aktora, czyli taki syntezator. Technologię tę wykorzystano już przy kręceniu serialu Obi-Wan. Występujący w nim Darth Vader ma głos bardziej przypominający Jonesa z czasów pierwszych Gwiezdnych Wojen, a nie najnowszych odsłon serii. Dlaczego? No bo do programu Respeecher wgrano próbki głosu ze starszych filmów. No i cóż, to tyle jeśli chodzi o ten tydzień. Jak zawsze dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego tygodnia. Hej, pa, cześć, hej, do zobaczenia.